O, najwyższa pora wyjść ze swojej książki i rozprostować swoje stare kości. Uff, najwyższa pora wrócić do swojej krainy. Ale jak to? Gdzie jest moja książka? Co ja teraz zrobię? Jak wrócę z powrotem? Co tu się wydarzyło? Czy wy wiecie, co się takiego wydarzyło dzisiaj w bibliotece?
Co?
Był napad.
Naprawdę?
Naprawdę. Ktoś zabrał wszystkie książki.
Ciekawe kto. Oskar. Oskar.
A na dodatek książkę o czarownicy, z której wyszłam sobie na chwileczkę, żeby rozprostować swoje stare kości. I teraz jak mam wrócić do swojej krainy? Czy jest tutaj ktoś, kto czyta książkę o czarownicy?
Nie. Nie.
Ale zaraz, każdy za siebie odpowiada.
Nie. Nie.
Ale, ale widzę, że jest tu mnóstwo dzieci, które czytają Proszę. Piękny widok. Czyli nikt nie zabrał mojej książki?
Nie. Oskar.
Wobec tego idę szukać dalej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Chyba Oskar.
Szukam zagubionej książki. Czy ktoś z was skradł książkę, z której wyszłam przed chwilą?
Nie. Nie. Nie.
Jak mam teraz wrócić do swojej krainy? Słuchajcie, dzisiaj w naszej bibliotece miało miejsce straszne wydarzenie. Ktoś napadł na bibliotekę. Zaginęło mnóstwo książek. W tym książka, z której wyszłam na chwilę, żeby rozprostować kości. I teraz nie mogę wrócić do swojej krainy. Kto zabrał książkę o czarownicy? Proszę, sami wzorowi czytelnicy. Nikt się nie przyzna? Nikt nie zabrał książki o czarownicy?
Nic.
Nikt.
Ja, ja wzięłam obawy.
Wobec tego... Wobec tego życzę miłej lektury, a ja idę szukać dalej. Nie ma! Nie ma! Jak teraz wrócę do własnej krainy? Co tu się w ogóle wydarzyło? Kto tutaj tak narozrabiał? Aj, coś mnie uwiera jak przysłowiowe ziarenko grochu.
Moja książka. Moja kochana książka. Przysiadłam na własnej chatce. Jest. Wracamy do domu. Drodzy czytelnicy i przyjaciele naszej biblioteki, ten film powstał na potrzeby promocji czytelnictwa wśród najmłodszych. Wszystkie książki, całe i zdrowe, wróciły z powrotem do naszej biblioteki i będą nam służyły nadal. A ja dziękuję wszystkim za udział w tej pięknej akcji czytelniczej.